Jesteśmy na wyspie Sal. Idziemy plażą w stronę miasteczka Santa Maria, które jest tylko dwa kilometry od hotelu Royal Horizon. Wyspa Sal to w ogóle wyspa soli i wiatru. Tutaj wieje bardzo często i bardzo mocno, ale nie należy się te, tym przejmować, bo to tylko dodaje uroku temu miejscu. Już uciekam, bo zbliża się do mnie sprzedawca pamiątek, handlarz, przed którym trudno uciec. Na szczęście udało się uniknąć sprzedaży. Co prawda szukamy czapeczek jeszcze jako pamiątek z wyspy Sal, ale od takich sprzedawców nie warto kupować, bo dowiedzieliśmy się na własnym przykładzie, że sprzedają wszystkie pamiątki dużo drożej. Przy naszym hotelu, przy Royal Horizon Ponta Sino, nie ma prawie wcale ludzi. Jest to bardzo pusta plaża, można się poczuć jak na dzikiej plaży. A tu, jak już można zobaczyć, tych ludzi jest dużo, dużo więcej przy innych hotelach. Im bliżej miasteczka Santa Maria, tym tych ludzi jest więcej.
Zbliżamy się do targu rybnego w miejscowości Santa Maria. Zobaczmy, co tam mają.
Ja zawsze marzyłam o tym, żeby się napić takiego kokosa jak z tych zdjęć instagramowych i dzisiaj za chwilę właśnie będę miała taką okazję. Panowie sprzedają lokalne pamiątki zrobione przez siebie, a panie proponują nam fryzury. Pani kroi dla mnie kokosa. Can be? Tutaj już pan też nas do, te-, do czegoś próbuje zachęcić. Trzeba uważać bardzo na tych wszystkich straganiarzy. Zaganiają do sklepów. Nawet są w stanie z, z nami przejść pół kilometra, żeby pokazać nam swój sklepik gdzieś ukryty. I później okazuje się, że na przykład za woreczek pamiątek chcą trzysta euro, więc trzeba uważać. Oczywiście trzeba się z nimi targować. Są skorzy do targowania się. No dobrze, pierwsza próba kokosa, pierwsza raz w życiu. O! <laughs> Ciekawy smak, trzeba się przyzwyczaić. <laughs> Zobaczymy, czy tobie będzie smakowało.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
From Poland.
Poland, jest.
Lewandowski.
Jest, Lewandowski.
Szczęsny and Nawrocki.
Mhm. O, <laughs> dobry.
Nawet Nawrockiego słyszeli.
Nawrocki is president now.
Tak.
I'm the boss.
Yes.
You, you look, you don't pay nix. <laughs> No stress. <laughs> Here the people are very friendly here. In the main street sometime.
Mhm.
It, uh, every night, nine o'clock, the local people dancing Funana. This is my local dance.
Yes.
No stress. Enjoy, relax. <laughs> <laughs> And also the people say woman is the boss. Happy wife, happy life. <laughs> It's very nice if you come holiday, you see the local people.
Mhm.
It's no problem. But here, Cabo Verde, some people work fishing.
Mhm.
Some people hotels. Some people make uh, driver. Some people artisanal. You, you, you try?
<laughs> Yes.
This is my local food. Eat my local eat in Cabo Verde, cachupa.
We know.
The people from Poland like Lewandowski and Szczesny.
<laughs> Szczęsny, yeah.
Szczesny is the goalkeeper.
Yes.
Szczęsny.
Szczesny. Your Polish is very difficult, your language. <laughs> Portuguese is better. <laughs> This one, this is the older house. This is the first one house in Santa Maria.
Mhm.
But right now, no habitation inside.
Mhm.
And here is the school for the children, and there is the local bazaar. Fumba, this is from Africa.
O.
This one.
No na pewno, jak baser.
This mosque is the mosque for the carnival. November.
Ah.
In November, big carnival here in Sal.
Mhm. Yeah.
People from another island take the boat coming here for celebrate the carnival.
Mhm.
Come to visit. I saw you my Instagram. Welcome, no stress. Welcome. Dzień dobry, dobry. Everything here is handmade for the local people. In Cabo Verde, no lot of work.
Mhm. Mm.
That's why here a lot of people here are artists here. A lot of people.
Beautiful.
Welcome. Me also, I am artist.
Wow.
Danny, my name is Danny, my name. Here, this is my, this is my gallery, my place.
Mhm. Wow.
My family, my mama family is number thirty.
Mhm.
Here me, I have two brothers, two sisters, and father and mother. This is my family working.
Mhm.
Everything here, this is the handmade for my family. In Africa, sometimes you have a big family.
Yes.
This one is killing Africa. <laughs> Like one. In Poland, sometimes it's, it's hot. In Poland, sometimes.
Yes, yes.
If it's hot, this one is very nice for film Africa.
Mm, yes.
And this one, me, me, this one, my work.
You made this from sand?
I make this by myself. You understand?
Mm.
The sound of the beach.
Yes, yes. Yes, beautiful.
This one is Zoof, symbol Cabo.
Mm, żółw, tak.
Żółw.
Zoof, symbol Cabo Verde, turtles.
<laughs> Yes, turtle, turtle.
In English, is turtle.
Ta turtle.
Tak.
And this one, lady make local food, cachupa. Local food here.
Mhm, mhm. Yes.
You know cachupa? This is my local, uh, <laughs> the eben.
Yes, we tried.
Eben, eben wood.
Mhm.
In Africa here we have two wood, eben and fumbam. This one is eben, this one is fumbam.
Heban.
Mhm.
Heaven wood. This one, this is the good wood from Africa. One day if I come to Poland, you give me some vodka.
Ah, yeah.
Hey, hey, you don't forget my name, Danny.
<laughs> You like vodka?
Yeah, I, I drink vodka.
<laughs> Yeah.
I drink vodka, I drink Coca-Cola, I drink everything.
<laughs>
Welcome. You, you are a very nice family. I give you present. Zuf. This one you have.
Żółw.
Żółw.
In Poland, in Polish, is named Zuf.
<laughs> Żółw.
Żółw.
Zuf.
Ż.
Zu.
Ż.
Je.
Żółw.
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 Zuf.
Żółw.
It's very difficult, your language.
Yes, that's true.
Ż.
Me, I like Tartaruga, Portuguese, tartaruga.
Tataruga,
Tataroga.
<laughs>
tataruga.
Rambo and Lady Boss. <laughs> It's good price. This and this.
From lady.
A.
It's not same like men, you know. Only pacha pacha here, something like no problem.
Ma czapeczki ma.
No, no.
He say, Hocheke, Jeme.
Idziemy?
You don't want to look.
Idziemy.
You say, go.
Maybe not now. Thank you, thank you.
Okay, no problem.
Czapeczki miała, co prawda.
Magnetka?
No, thank you, thank you.
Barkachiki?
<laughs> No, no, thank you. Kupiliśmy jeden wachlarz ręcznie robiony, wsparliśmy ich rodzinę. Uff, już wychodzimy z tego bazaru, idziemy wreszcie na cmentarzysko muszli, bo już nie mogę się tego doczekać.
I love Santa Maria.
Nawet niezły ten kokos, już się zaczynam przekonywać do jego smaku. Zrobimy sobie tu zdjęcie. Kabowerdyjczycy bardzo dbają o zdrowy styl życia i co chwilę właściwie, mimo że jest taka bieda dookoła, to mamy takie różne siłownie na świeżym powietrzu. Takie coś widzę pierwszy raz w życiu. W Polsce w ogóle nie mamy czegoś takiego, że są ciężary po prostu, które można podnosić. Nie takie lekkie. <laughs> I już takie widzimy czarne skały, bo wyspa Sal jest pochodzenia wulkanicznego, więc co chwilę nam się zmienia krajobraz z takich białych piasków pustynnych na właśnie czarne skały. Już przekonałam się do smaku kokoska, jest pyszny.
Hello. Tutaj już nas pan zaczepiał, abyśmy kupili pamiątki. Oczywiście, no wszyscy mają mniej więcej podobny asortyment. Twierdzą, że wykonują własnoręcznie te pamiątki. Takie same żółwie, takie same obrazki. Zupełnie inna plaża niż koło hotelu. Ale kolor wody jest przepiękny. Układa się pasami, układają się warstwy. Idziemy dalej. Chcemy dojść tam aż do samego końca, gdzie ta grupka ludzi. Zobaczymy, co tam znajdziemy. Fale pięknie się tu rozbijają. Jest to naprawdę piękno oceanu ukazane tutaj znakomicie.
Doszliśmy do lokalnej atrakcji turystycznej. Nikt z niej prawie że nie korzysta. Cmentarzysko muszli. Widzimy tu pełno różnych takich muszelek. Zobaczmy, skorupki takie, połamane muszelki, jest ich pełno. Niestety tych muszli nie wolno wywozić, także <laughs> nie pozbieram sobie najładniejszych, ale można mieć piękną pamiątkę, zdjęcie, pochodzić, pooglądać sobie te muszelki. I też ciekawe jest właśnie to, że ta plaża jest taka kamienista, muszlowa. Boję się po nich chodzić nawet. Takie ładne.
Jesteśmy na głównej ulicy Santa Maria. Ulica jest w formie takiego deptaku. Tutaj mamy takie kostki i symbol oczywiście miasteczka, czyli żółwie. Jest pora obiadowa, więc słychać już gdzieniegdzie jakieś takie sztućce. Mamy propozycję wycieczek. Tutaj galeria sztuki. Po obu stronach mamy palmy. Tutaj jest bar z muzyką reggae podobno. Live music. Od dwudziestej pierwszej godziny mamy Everyday Music. Reggae bar. Jeśli chodzi o temperaturę, to w mieście jest dość przyjemnie. Wiadomo, ciepło, ale nie ma jakiegoś takiego upału. Dużo sklepików takich drobnych. Sprzedawcy często zachęcają. Turyści luźno sobie chodzą, przechadzają się. Okoliczne bary, turyści się stołują. Roślinność miejska jest przyjemnie zorganizowana. Gdzieniegdzie hotele, sklepy odzieżowe. No a tam można już zobaczyć nawet ocean. Jeżeli dobrze spojrzymy między budynkami, to już ten ocean jest widoczny. Idziemy dalej. Piękna roślinność miejska. Gdzieniegdzie głośna muzyka. Sprzedaż muszelek. Nie, to chyba taka tylko dekoracja, to nie jest na sprzedaż.
Markety z pamiątkami, tutaj jakieś bardziej luksusowe bary. I dochodzimy do kościoła. Msze są w niedzielę o dziesiątej trzydzieści. Jakby ktoś chciał wziąć udział, myśmy brali udział wczoraj. Co prawda nie w tym kościele, bo zastaliśmy kartkę, ona jeszcze właśnie wisi, że msza będzie na sali gimnastycznej pewnej szkoły. Tutaj obok jest szkoła chyba jakaś, albo przedszkole dla dzieci. Widzimy takie ilustracje dziecięce. No i troszkę zieleni. Jest tu przyjemnie. Idziemy dalej. Tutaj budują się hotele nowe. Turystyka się rozwija. Pamiątki, jakieś takie usługi yy, kosmetyczne, bary. No tylko w zasadzie takie punkty znajdziemy tutaj po drodze. Taksówki oczywiście też są. Cenę trzeba też targować. Ale taksówki jeżdżą dobrze. Z tym, że to jest wszędzie blisko w miarę, to trasy nie są długie. Jeszcze kawałeczek przejdziemy. Tutaj będzie jakiś hotel nieco starszy. Przecinamy drogę, która tutaj wiedzie do targu rybnego. Idziemy do, do hotelu. Ogrodnicy muszą tutaj pracować bardzo intensywnie, ponieważ jest dość sucho. Można się przywitać, powiedzieć bon dia. Wszyscy są na ogół życzliwi, nie ma tutaj raczej takich jakichś sytuacji nieprzyjemnych, także można się tu dobrze poczuć. W każdej sytuacji. Uśmiechem na twarzy. Widzimy tu jakiś hotel. No i tak właśnie się kończy ten deptak główny. Możemy jeszcze zerknąć, jak on się ciągnie, dość długi jest. Natomiast nie ma tutaj po drodze jakichś takich większych atrakcji, głównie sklepy. Tutaj mamy kosmetyki, biura podróży, jakieś wycieczki, wynajem rowerów, reklamy samochodów typu buggy. Można się wybrać na pustynię, poszaleć takim pojazdem. Tutaj jest oferta reklamowa. Będziemy teraz udawać się wzdłuż drogi głównej do hotelu Royal Horizon. To jest praktycznie na samym końcu drogi.